Widzowie, witam was i dzisiaj kolejny odcinek z Pet Simulator X. Dokładnie następny odcinek, w którym będziemy przechodzili hardcore mode. W ogóle zmieniłem sobie teraz skina na takiego troszeczkę według mnie lepszego. Ma kolor ten taki skóry inny, bo miałem biały, a nie chciałem białego. Wolałem ten. Wolałem ten, który teraz mam. To już trzeci odcinek. Lub nawet czwarty, wydaje mi się, że trzeci. Jezus Maria, ludzie, błagam was, nie ustawiajcie takich brzydkich skinów. Te skiny są w ogóle nie do Robloxa, w ogóle no. Nawet nie chcę na takie skiny patrzeć, one naprawdę są brzydkie. Naprawdę, one są brzydkie, no. One w ogóle nie pasują do Robloxa. Jakby najprawdopodobniej to ja ten hardcore mode przejdę w jakim. Zrobimy live'a na 10 subskrypcji, zrobimy live'a z Pet Simulatora X. Jak zrobimy live'a, live, prawdopodobnie jeżeli wbijecie 10 subskrypcji, będzie special na te 10 subskrypcji, że wiecie. No to live to będzie special, nie? Oraz spróbujemy, znaczy, no tak, spróbujemy, dobrze powiedziałem, przepraszam, bo ja tak nieraz się zapętlam, nie wiem dlaczego. Spróbujemy przejść już do następnego świata. I spróbujemy również przejść cały hardcore mode. Gość ma w ogóle tam bardzo dużo skinów. Znaczy bardzo skinów. Bez przesady nie skinów, bo nie wiem tego. Ale wiem tylko, że ma dużo miejsc na peciki. A to muzyczka jest fajna. W ogóle to ta muzyka, ja nie wiem, czy jest z Pet Simulatora. W ogóle to widzimy się jutro w Fortnite, tak w ogóle. Jutro będzie Fortnite. Jutro zaczynamy serię z Fortnite'a, no przedpremierowo, tak powiem.
Czyli będzie prawdopodobnie, że prawdopodobnie tak to będzie, że na przykład jeden dzień będzie Pet Simulator X, drugi to będzie Fortnite i tak w kółko. Nie wiem, czy to będą odcinki, jak będzie Fortnite, nie? To nie wiem, czy to będą odcinki ogólnie z tak Fortnite'a, czy takie odcinki z... Czy takie odcinki z różnych, bo gdyby ktoś nie śledził mojego TikToka, bo niektórzy, co oglądają moje filmy, większość prawdopodobnie osób, którzy oglądają moje filmy, nie ma TikToka. I prawdopodobnie wszystkie filmiki, które miałem na TikToku poniżej jednej minuty, wstawię właśnie na YouTube'a. Bo większość osób tak naprawdę w Polsce, jaka jest, zazwyczaj tacy młodsi ludzie, którzy mają 6-7 lat, to oni zazwyczaj, lub 4 lat, lub nawet 5, to zazwyczaj nie mają TikToka. Zazwyczaj ludzie, którzy mają już tak troszeczkę więcej lat, mają tego TikToka. Shortsy to tak naprawdę TikTok, jakby ktoś nie wiedział. Praktycznie jak TikTok, no. Może nie takie same, ale no praktycznie TikTok, no. W ogóle teraz pójdziemy chyba do normal mode'a. Spróbujemy trochę tam poniszczyć. Spróbujemy tam trochę poniszczyć innych rzeczy. Znaczy, pójdziemy do tego Pixel World i spróbujemy trochę innych rzeczy zrobić. Widzowie, w ogóle no niestety muszę wam to powiedzieć, ale to prawdopodobnie ostatni odcinek na tym kanale. Ale spokojnie, spokojnie, nie odchodzę z YouTube'a. Tylko będę miała teraz program do nagrywania na tym komputerze. Nie będzie, że nie będę z telefonu nagrywał. Nie będzie tak, że wiecie, że wy będziecie tak brzydko widzieć. To tak nie będzie. Wy będziecie bardzo ładnie tutaj tylko ten ekran tutaj widzieli. Nie będziecie mojej twarzy widzieć, ale będziecie widzieć tutaj tylko ekran. Wiecie, no wiecie po prostu, no postaram się, żeby tak było i to jest prawdopodobnie, no niestety, ale ostatni odcinek na tym kanale. Przepraszam was, że już muszę skończyć ten odcinek, ale teraz spróbuję ogarnąć coś. Muszę skończyć, przepraszam.